Dzień dobry, to znowu my. Przyprowadziłam mało osób, bo część woli się kąpać w basenie. Rozumiem, rozumiem. A gdzie reszta? Reszta została w hotelu. Ach, rozumiem. Szkoda, że ostatnio nie mogliście wpaść. Wiem, szkoda. No dobrze, zaczynamy. O nie, co się dzieje? A nie martwcie się, to taki nasz potworek. Borek. Dobrze. Mm, no to dobra, niech oni się tam kąpią, a niech potworek tam próbuje was zjeść i tak dalej. A wy, zapraszam was na wykład. Wykład będzie kierować najlepsza z was, a nie najbardziej marudniecie. Ej, co tu tak śmierdzi? O fu, mam uczulenie na chlor. O matko. Ej, ja chcę stąd iść, ratunku. Ratunku. Maksiu, słyszałeś to? My jesteśmy pod wodą, a to słychać. Ech, fuj, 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 fuj. No dobrze, kochani. Kto wie, co to jest za lekarstwo? Ja wiem. To jest lekarstwo bananowe. Bardzo dobrze. Kto wie, co to jest za lekarstwo? To jest lekarstwo kukurydziane. Dobrze. Teraz może Sarenka się wykaże. Co to jest za lekarstwo, Sarenko? Ja, ja nie wiem. Jakieś jabłka tu są i tyle. Źle. Kto wie, co to jest? My wiemy. No dobrze, powiedzcie. To jest lekarstwo jabłkowe. Czy miałem się go nazwać lekarstwem? Uff, jaka z niej dziwaczka. Straszna. No dobrze. Mm. I ostatnie lekarstwo dla was dwóch, żebyście się zapytały Sarenki, co to jest. A, kot porywa wszystko. Nie, potworek tu się wkrada. To, co to jest? To jest lekarstwo, lekarstwo marche, marchowkowo. Marchowkowo? To jest marchowkowo! Kobieto, wynocha z tej sali! Nie chcę cię tu. Aha! O, jaka wariatka. Dobrze pani zrobiła. Wiem.
Dziękuję dziewczynki, że jesteście przynajmniej wy normalne. Nienawidzę takich osób, które sobie zrobią z tego jaja. Bardzo dziękuję, że przyszłyście. Nie ma za co. To my dziękujemy, że pani się zgodziła na wykład. Nie ma za co, kochane. Proszę bardzo, to dla was. Przyda wam się kiedyś. Tu są takie trzy... Yy, trzy te. Jedna przynosi szczęście, druga chłopcu, a druga przyjaźń. Mam nadzieję, że u was przyjaźń będzie na zawsze. Proszę. Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Chwila, na którą wszyscy czekaliśmy. Czyli miłosna. <laughs> Och, Max. Och, kochany. Mam nadzieję, że jak dorośniemy, będziemy grali w jakimś filmie. Miłosnym oczywiście. Tak, miłosnym, kochana. Kocham cię. Ja ciebie też. Chodź, wychodzimy z tego basenu, bo przemokniemy. To koniec. Um, I od razu informuję, że reklamy będzie zapowiadać taki królik. Oto on. Hello. On będzie zapowiadać reklamy, no i takie różne rzeczy. W klinice oczywiście. A jak już nie będzie tej kliniki, no to pewnie będzie grała kogoś innego, ale będę nadal ją miała. Dobra, narka.